Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak teraz wygląda moja hodowla, co się zmieniło, jak kurki podrosły. Indyczka dalej siedzi, nie chce zejść. Muszę albo podłożyć pod nie jajka, albo indora chyba kupić. Kurki podrosły. To stara kura, też stara. Do gęsiora też gąski chyba muszę dokupić. Na razie nie mam gdzie. Perliczki parka. Jak było, tak jest. Kury mi uciekają, muszę albo siatkę na wierzch zarzucić, albo tą wyższą włożyć. W sumie na razie to i tak nie przeszkadza. Jeszcze mam te młode kury, kurczaki. Leghorny i chyba... Znaczy no leghorny chyba mieszance, to zaraz wam pokażę. Aż tutaj kura przyszła z tymi kurczakami. Ciekają strasznie. Jeden kogucik jest. Leghorn. Albo dwa w sumie. Chyba dwa koguciki. Reszta kurek, jest ich siedem.
I to by było w tyle w tym odcinku. Niektóre właśnie mają kapcie. Cześć. Do następnego odcinka. Siema.